Co łączy folie ogrodnicze, próżniowe opakowania na żywność i izolację na ściany, na przykład w naszym Centrum Kulturalno-Handlowym Millenium Hall w Rzeszowie? Odpowiedź jest prosta: Marma Polskie Folie. Kiedy zaczęły się lata dziewięćdziesiąte, wspólnie z mężem marzyliśmy o stworzeniu własnego biznesu. Wzięliśmy w leasing pierwszą linię produkcyjną i busa do przewozu materiałów. Zastawiliśmy dom. Gdyby nam nie wyszło, no zostalibyśmy bez domu. Chcemy, żeby tworzywa sztuczne, z których produkujemy nasze wyroby, nadawały się do powtórnego wykorzystania. W związku z tym staramy się produkować z jednorodnych materiałów. Mamy dział do odzyskiwania surowca i produkujemy również wyroby z regranulatów. Kiedy podejmuję się jakiegoś wyzwania, to zawsze z pełnym zaangażowaniem i pasją. I tak też było w przypadku żużla. Skoro zaczęliśmy sponsoring, to zostałam prezesem klubu, pierwszą kobietą na tym stanowisku w Polsce. Wino? No to zupełnie inna historia. Zakochaliśmy się w tym miejscu i stworzyliśmy ekologiczną winnicę u podnóża Bieszczadów. Kluczem do sukcesu są ludzie i atmosfera. Grupa Marma Polskie Folie to tysiąc pracowników i mimo to mała rotacja. Przywiązujemy się do ludzi i mam poczucie, że ludzie chcą dla nas pracować.